Cześć, witajcie, z tej strony Kasprzak, moim kana- witajcie na moim kanale i dzisiaj gramy w Brawl Stars. Dziś przez ten czas zebrałem nowych postaci. Nowych. Piper,
Oh, too bad.
Daryla, Barleya i Jessie.
Broken beyond repair.
Może Jessie to jest e, Trophy Road Reward, czyli z drogi tej tutaj, tej tutaj, to ja też ją zaliczę. Więc dzisiaj może zagram pięć. Więc tak. Robi, robimy pierwszą rundę. Dopiero szósta czterdzieści osiem, więc... O, mamy Bifika, mamy, no, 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 ładnie, ładnie. Ale gdybym miał jeszcze tego, ja bym miał to tą Piperę, ale pi, Piper to by jeszcze lepiej było. Wiele lepiej. I to fajnie wyglądałoby. Tak, tak po prostu. Dobra, strzelaj, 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 nie bij. Nie bij to. Dobra. O, bardzo dziękuję ci, Poco. Mm. Wygrałem te rundy, więc... No. Mm. Kurde. Kurczę. Teraz uda się zrobić... Się... Dobra, już się healuję. Mm. Nie, nie raszuję, nie raszuję, nie raszuję, nie. Nie, nie robię. Już się boję wychylać. Pięknie, pięknie poszło. O, jestem Star Power. Zabrakło mi jednego pucharka do ósmego poziomu. Naprawdę.
Dobra, zagram jeszcze jedną rundę. I będzie jeszcze już ostatnia, bo ja robię taki krótki odcinek. Odcinek. Um. Jeśli chodzi o informacje ode mnie i od mojego kanału, to yy, chcę powiedzieć, że mam bardzo dużo tego, że będę, dla mnie będzie warto po prostu, że będzie nowa seria na kanale i to bardzo dla mnie będzie dobrze i dla was też, szczególnie. Moja nowa będzie seria. Nowa będzie na kanale. Jeśli chodzi żebym o moją twarz, to ja może pokażę na dwieście dwieście subskrypcji. To będzie dla mnie szczególnie. Na razie nie nie, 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 nie. Może ktoś tam. Odrzucimy. Nie, nie. Może nie ma. Dzięki, dzięki, stary. Tak, no ładnie strzał. No ładnie ostrzał, tak po prostu. Tak. Pa, strzelam mnie, po prostu strzelam. Mówię. Kurde. osiemdziesiąt mi zabrakło, więc no. Kończymy ten odcinek. Zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie. Cześć.